Jak mówiłem ostatnio, G S A P posiada taki plugin jak Flip do robienia flip animacji, które polegają na tym, że zapisujemy sobie obecny stan, pozycję jakiegoś elementu, po czym zmieniamy ten stan na nowy i wykonujemy flipa. I wtedy G S A P automatycznie robi przejście z zapisanego stanu do nowego stanu. Flipa można na przykład używać do animowania wysokości elementu z wysokości zero do auto, ale gdyby służył tylko do tego, no to nie byłby zbyt ciekawy. Dwa plusy flipa. Pierwsze, możemy przekazać mu nie tylko jeden element, ale listę elementów, na przykład jakiś selektor C S S-owy. I jeśli zmieniamy ułożenie całej listy, no to flip będzie potrafił za pomocą tylko i wyłącznie jednej akcji zrobić animację całej listy. A kolejna korzyść flipa jest taka, że nie musimy mówić na przykład, że chcemy animować pozycję, szerokość czy wysokość, tylko mówimy mu ze stanu A przejść do stanu B, dzięki czemu jesteśmy w stanie animować na przykład pozycję ustaloną flexem czy gridem. To oznacza, że takie rzeczy, które w C S S nie są tak łatwo animowalne jak justify content, align-items czy na przykład grid-column i grid-row, z flipem są animowalne w banalny sposób i to za pomocą tylko i wyłącznie jednej czy dwóch komend.